No cześć, youngmiki. Witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam dla was super filmik, ponieważ w tym filmiku grałem w Prop Hunta z youtuberami, czyli z Nexe, z Yoshi i Paczolkiem. Mam nadzieję, że taki filmik wam się spodoba. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Cześć, cześć!
Gdzie jesteście, panowie? Ja już rzucę siebie granat kończąc.
Jestem schowany z... Schowany. Schowany jestem.
A bo ja, ja z Paczolkiem sobie gram teraz, tak?
No, właśnie.
Tak, tak, teraz macie łatwiej.
Ja coś podniosłem.
O!
Dobra.
To bardzo dobrze.
Papier toaletowy jakiś.
Ale, ale panowie, słuchajcie, jesteśmy w domu Simpsonów, więc e, chciałem tylko powiedzieć, że e, każdy powinien mieć swoje miejsce, a wy, że tak powiem, pamiętacie się tu i tam. Co tu jest? A, coming soon, okej. Okay. E, a wy pamiętacie się pewnie, no nie wiem, w jakieś randomowe miejsca, które no niezbyt mi pasują. Gdzie wy jesteście?
Ogólnie to...
Mała podpowiedź, mała podpowiedź jakaś, taka wiecie.
No, gwizdam cały czas.
Byłeś... Nie, nie, przed chwilą byłeś obok mnie. To jest podpowiedź.
Ja nie wiem, czy jest obok mnie, czy nie, ale wiem, że słyszę dance bomby, dużo dance bomb.
Ja też, ja tak samo.
Hmm.
No nie!
O, no dzień dobry.
No nie!
A nie wiedziałem w ogóle, że da się pingać zabić.
No dobry. O.
Patrz, co robi!
O, dzień dobry, proszę mnie znaleźć.
O, jakiś chłop na ścigaczu jedzie, to pewnie w Biedronce jutro na mięsnym będzie. <laughs>
O nie!
Dobra, Nexe, byłaś, bo...
No, no, znajdźcie mnie, no.
Podpowiedź, gwizdaj.
No cały czas to robię.
Ale on musi być piętro chyba nad nami.
Nie, on jest... Jest gdzieś.
<laughs>
O, dzięki, stary, dzięki.
Gdzie ty jesteś, Nexe?
E, wiesz co, ej.
Pokaż. Lol.
Coś tu widzę.
Nie wiem, znalazłem takie miejsce, to mówię, idę.
Ty, ty, coś mi tu nie pasuje, stary. Czekaj, tutaj. Patrz, widzisz to? Ej, paczol, paczol, patrz,
O nie, o
No.
patrz,
nie, o nie, o nie.
No widziałem to, ale to jest chyba zasłona z góry, wiesz?
widzisz to? Tak?
O nie. O nie, ja was słyszę bardzo głośno.
O!
Nie wiem gdzie! Aaaa! Ja...
Nie, tutaj go nie ma.
Ile wy macie tych dance bomb?
Yy, pięć. Stary, on jest na piętrze, mi się wydaje. On jest na piętrze, mi się wydaje.
A ja tu jestem i go nie widzę.
Aaaa! Gwizdam cały czas. Ja pierdzielę, szkoda, że ja tego nie widzę, co się dzieje obok mnie. Taka odpowiedź mała dla was. Ale mam siedem I Q, pozdro chłopaki.
Stary, nie, nie.
Za taką, a, za taką kampę ja bym chciał łapkę w górę z, z, zobaczyć pod tym materiałem zostawioną.
Co jest? Mam mindfucka. Ewidentnie mam mindfucka w tym momencie.
O, incepcja, incepcja.
Nie wiem, gdzie on jest. Ja go słyszę tu.
Może jeszcze wyżej.
Ja go słyszę tu. A tu go słyszę. No co jest?
Aaaa! Miki, to widzisz?
Widzę, widzę, widzę wszystko.
On tak jakby...
A ja nie wiem, a ja nie wiem, jak ty tam wszedłeś w ogóle.
On tak...
Jak ty tam wszedłeś?
Nie wiem, on tak jakby był między piętrami w ogóle.
Ta, między piętrami, dobra. Jestem na parterze, by the way, chłopaki.
Aha, to fajnie, że cię słyszę na pierwszym piętrze.
Czy tu musi być?
Ale oni cię w ogóle widzą.
Jakby... Mamy sezon, mamy sezon dziewiąty, może dziesiąty, jak, jak to widzowie oglądają. I ty dalej wierzysz, że w tej grze kiedyś naprawią dźwięki, no tak.
Ja... Jak ty tam się pojawiłeś?
O nie.
Ja naprawdę nie wiem.
O nie, o nie. No ci mówię, że skoczyłem. <laughs> Haha!
Nie, stary, nie mam. Nie, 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 no nie mam pojęcia, on jest na...
Co wykminił Paczol?
Mam go, mam, mam go, mam go, mam go! Jest za szafą, jest za szafą, ale nie wiem, tu...
Jakim prawem? Jakim prawem?
Co jest?
Weź mi to wytłumacz.
Za szafą jest!
Jakim prawem ty tu jesteś?
No,
Ja! Jak, jak ty tam wlazłeś?
Tylko wyjdź, wyjdź teraz stąd.
No nie wiem.
Paczoli, Paczoli, jak ty tam wlazłeś?
Zamienił się przedmiotem.
Właśnie mnie zastanawia, jakim prawem... Ja, ale jakim prawem Paczol może tutaj wejść?
<laughs> no bo wziąłem z Mikiego ten pistolet.
Haha, we mnie.
A, znik, aha. No to ładnie.
Serio?
A to możesz się patrzeć
Nie.
Ale już nie można nic zrobić tu.
teraz. <laughs> Haha, utknęli.
Wow. Na, naciśnij Paczol prawym. A nie, nie mogę też.
Zamieńcie się w szafę tam.
No nie da się.
O nie, nie, nie mogę, nie mogę.
Nie da się.
To Yoshi musi ich zabić, was.
No ja skaczę, no zabij mnie, no.
Aha! Ale podskocz bardziej.
No, no nie mogę, <laughs> o jest.
O.
Ej, Paczol, jak ty tam wlazłeś?
Dobra, królewskie zwycięstwo dla mnie, chciałem powiedzieć.
No bo ja użyłem ten, ja użyłem pistolet Mikiego.
<laughs>
Jak?
Nie wiem.
Podniósł ze mnie.
Zabił go.
Wypadł z Mikiego, to podniosłem.
Skąd ty miałeś, skoro... Ale ja go przecież zabiłem! Jak to możliwe, że ty to zrobiłeś?
Ale wypadł z niego.
O, szukam.
Najlepsza kampa na
Ale
Znowu?
świecie, co nie?
pieprzysz.
No nie, teraz naprawdę.
O, szukamy razem, Nexe. O, proste, że
No prosto, że tak.
Dobra, sorry.
tak. Ale ich znajdziemy łatwiutko.
Co myślisz o mojej tego? Co myślisz o mojej, co myślisz o mojej kampie?
Yy, bardzo dobra była. Nie wiem, jak ty tam wszedłeś. <laughs>
Zarąbista była, nie? Ja no, mogę ci pokazać, no w sumie Paczol też jakoś tam wszedł, nie?
No to jak już, no wiem, musisz się ukryć przedmiotem.
Wow! Dobra, pytanie, yy, pytanie, bo ta mapa jest ogromna. Dom czy ogród?
No.
E, dom.
Dobra, a Paczol?
Yy, ja na razie ogród.
Dobra. Na razie. Okej.
No, no ja w sumie no, ogród cały czas.
Ten ping rekwizytów był niesłyszalny w ogóle.
Jeden z rogów ogrodu.
Ej, bo my papier toaletowy musimy zbierać.
O nie.
No ja zebrałem dwa już i bez przez przypadek.
A, e, okej.
X D.
Kurde, ping rekwizytów jest bardzo długo teraz w ogóle.
No. Czemu pingu nie ma żadnego? Weź się gwiezdnijcie.
No ja jak gwizdam.
Widzę.
Był ping poza tym, był, przed chwilą.
Tak? O, X D.
No, dobra, weź, w łebce rzuć tym bouncem.
O!
O nie, widział! O nie.
No tak.
Gdzie oni są? U góry, tak? U góry jest y, Yoshi.
Właściwie ja szukam już jego w kiblu.
X D.
Myślałem, że to będzie dobry, dobra kampa dla niego.
Nie wiem, powinieneś się nazwać chyba Young Ban, a nie Young Miki, naprawdę.
No nie! A, dobra.
Ja przyszedłem teraz?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Też się wyzywa.
Co za chłop w ogóle? Coś ty zrobił w tym momencie?
Ja?
No nie, ja. A kto ma różowe włosy?
No. Ja.
<laughs>
No ty masz właśnie.
No to...
Ale mam O P, O P miejscówkę.
Ja was totalnie nie słyszę.
What the hell?
Kurde, nie wiem czy... Ja nie wiem. O!
Jak to? Z... On gdzieś tu!
A gdzie ty jesteś?
Ej, dobra, ta mapa jest O P.
No.
O co tu chodzi w ogóle?
A ja, okazało się, że ja jestem dzbanem przeogromnym.
Nie wiem, panowie, czy, czy ja się... Czy... No jesteś. Czy ja się mam zacząć ruszać?
No. <laughs> Gwizdnij.
Czy ja się mam zacząć ruszać?
Dobra, ja chciałem tylko powiedzieć, że szukaliście mnie pół godziny.
Gwizdam. Dobra, bo użyłeś y, glitcha gry.
On jest... Z jakiego glitcha gry?
No stary, nie znaleźlibyśmy się tam, bo cię no, po prostu nie, nie, dało, nie, nie było mocy. Tylko Paczol jakoś cheatował pistolet.
Ja widzę i was, i Yoshiego, wszystkich widzę.
Co?
Stary, ale jesteście blisko, nie?
Nie mogę, tu nie.
Jezu!
Co? Dobra, tu gdzieś był.
Dobra, powiem tak. Powiem tak, Miki rzucił we mnie
Nie!
Aha.
tańczącym i nie zauważył mnie.
Co?
No to nieźle.
Ale to już musiał być...
Do, ja w sumie wczoraj... Jak to?
No, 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 no normalnie, no co, no co, no co ci mam?
No...
No ja pizgam, nie wiem. Ciężka ta mapa.
No, duża jest, za duża ta mapa chyba.
Nie.
Mega ogromna jest, no.
Graliśmy na większej.
Rzuciłem... A jesteś u góry czy na dole?
Nie no, gdzie miejsce? <clears throat> Może tu?
Zależy kto pyta.
O?
Ech.
A ty jesteś na górze czy na dole?
Czyli tam już zaskoczył się
No, w domku jesteś czy nie?
O! Siema, Young Paczol!
O
O!
Haha!
Czym był? Czym był Paczol?
nie!
Ej, dobra, pa ej, pamiętasz jak, rzuci że jak rzuciłeś we mnie granatem w kuchni?
W kuchni?
Rzucałeś granatem w kuchni.
Lol, po drabinie można wchodzić w tej grze, co?
Idę, idę.
Pamiętasz jak rzuciłeś granatem w kuchni? Granat w kuchni.
Nie.
No rzuciłeś granatem w kuchni. O!
O, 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 pamiętam, pamiętam, no.
Tam. No, no to... No gdzieś tutaj byłem.
Już mnie tam nie ma.
Już mnie tam nie ma tak właściwie.
Aha, dobra, okej. I wtedy tam tańczyłeś, tak?
Dobra, Miki, za dwadzieścia sekund.
<laughs>
No.
O, o nie.
A gdzie był? Pokaż.
No było tutaj właśnie, w tej kuchni. O, tu.
Ale Nexe, ja nie jestem dzbanem. Nie strzelaj do mnie.
O, widzę.
<laughs> Nie jestem dzbanem.
Widzę. Co to jest? Co to jest za
Balonem, balonem też nie jestem, stołem też nie jestem.
O, widzi, widzisz nas w takim razie.
No widzę.
O, lol! siedem stykił, Miki.
A może ja bardziej jestem żyjący na przykład?
<laughs>
Nie wiem, coś się rusza chociażby? Nie wydaje się wam? Nie no. Nic, nic się nie rusza?
E? E? E?
Nic się nie ruszyło? Teraz za wami na przykład?
Ja pierdzielę, co jest?
Jezu, ja nie mam pojęcia, ja pierdzielę.
Zupełnie, zupełnie nic się nie ruszyło. Panowie, spójrzcie, spójrzcie tam w stronę okna, co nie?
No, to nas tam nie ma. Aaaa!
Czym on był?
O!
Śmieciami!
Aaaa!
O Jezu! Moja taktyka była grana.
Ała, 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 ała.
Nie mam cała.
Moja taktyka.
No nie!
Ale wiedziałem, że chciałem, to, to, to samo zrobiłeś z Paczolem dwa odcinki temu.
No.
To samo.
Ojej. Ojej, wspaniała gra.
Przewidziałem.
Wspaniała gra to była. Wspaniała
Ale te
Wspaniała, coś byłem.
zabawa.
śmieci są O P, te śmieci są O P.
No, to świeci samo P. No, ja też.
O, a my tutaj prawilnie... Gdzie? O, dawaj gdzieś obok siebie, dobra?
Dobra.
Dawaj. Co za typ?
Widzieliście mnie, nie?
Nie.
No nie, ja za szybko!
Ja pierdzielę!
Nie! Ja się zbugowałem!
Mam go.
O nie, o nie. O nie.
No.
No nie!
A drugi jest tu w krzakach.
Drugi jest w krzakach?
A.
Jezu! Widzieliście mnie, nie? To jest najgorsze w świecie.
Nie, ja widziałem Mikiego.
Widzisz mnie, Nexe?
No.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Gdzie on jest?
Eee,
Był tu w krzakach, może uciekł.
przysto przystojny jesteś, Miki, bardzo.
No i fajnie tam w tej kuchni się siedzi generalnie. Fajna jest kuchnia.
Aha, no i właśnie powiedziałeś tak, kurde, jak pingwin w tym miejscu.
Tu był Miki.
Kurde!
Co?
Jeszcze jedna runda.
Był tu. Był tu.
Ale, ale szybciutka runda to była. Ojej, ojej.
Nie było, no.
Za szybka była, za szybka.
Dobra, to ta jednak.
Dobra, moi drodzy, tylko ogród teraz, okej?
Tylko ogród, dobra.
Okej.
Bez wchodzenia do domku.
Only garden here.
O nie, szukamy, dobra.
No nie, ten już przyzwyczajony, że zawsze się chowam.
Ale fajnie, przynajmniej teraz szukam.
Jezu, nie, oni mnie nie widzieli wtedy, ale ja zrypałem.
Dobra.
No, chyba nie.
No, myślałem, że... Przy, przy, a, dobra.
Ciebie nie widzieliśmy, widzieliśmy Mikiego.
Ale nie, nie, nie dostaliście tak jakby od... A dobra, to tam.
Tylko ogród, tak?
<laughs>
Ja pier...
Gdzie, czym, co?
Typ zrobił dziesięć napisów na temat swojego creator kodu, czy mi się wydawało?
No, zrobił. O Jezu, panowie. Ale, ale będziecie w szoku, nie? Naprawdę.
O Jezu, jak ja tego nie lubię.
Ja pierdzielę.
No i, no i, no i po cholerę strzelasz w, tych samo- w te samochody, powiedz mi.
No bo coś tak czuję... O!
No ale co czujesz?
O, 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 ktoś tańczył tam. Dobrze trafiłem, mam go! Jest!
Ja pierdzielę.
Mam go, mam go, mam go.
<laughs>
No nie.
Leży paczol, paczol leży.
Ja pierdzielę.
Dobra.
A Miki mnie nie widział, mogę się nie ruszać.
Patrzę, patrzcie na mnie!
Nie mogę, bo mam Mikiego, bo mnie zabił, wiesz? Naprawdę, ciebie nie widzę.
Oni są tymi ciężarówkami ogromnymi.
Czy...
Ta, no trzyma.
Jakieś monster trucki w ogóle, tutaj nie wiem.
No nie wiem, ale może poszukacie w innej części, co?
A może nie?
A może...
A może nie?
A może nie.
O, dzień dobry!
Ja, przecież ja strzelałem w niego!
<laughs>
No i G G, G G, G G.
Nie!
No właśnie, w innej części właśnie tutaj, no, będziemy ten, no, no, no.
Ale i tak wam ładnie bejtowałem. No,
No.
Coś mi się, coś mi się nie zgadzały te dwa auta tutaj.
dziękuję. Dziękuję serdecznie panowie za wspólną rozgrywkę.
No, dziękuję bardzo,
Dziękuję,
I,
dziękuję.
dziękuję bardzo.
Pozdro!
i, i żegnam naszych wspaniałych widzów.
Pozdrawiamy.
No, żegnam!
Żegnam!
To elo, elo.